Cześć ludzie, witam was. Chciałem zwrócić uwagę na coś, co mnie bardzo zastanawia. Nie chciałem się teraz zagłębiać we wszystkie tematy, kim jestem, co robię i tak dalej. Jest tylko w tym momencie absolutnie nieważne. Mam bardzo ciekawą wiadomość dla was i myślę, że każdy z was, wierzący czy niewierzący, tutaj się ze mną będzie musiał zgodzić i zastanowić się tak naprawdę, o co w tym chodzi, bo o coś na pewno, nie mam pojęcia o co, ale pokażę wam niepodważalne fakty, że ktoś drugolinijnie wam wciska, nie wiem co. Sami się przekonajcie. Zacznijmy od tego. To jest mój iPhone. I jak wiecie, logo iPhone'u to jest jabłko. No, ale nie zwykłe jabłko, tylko nadgryzione jabłko, prawda? No to chyba trudno powiedzieć, że to jest symbol czegoś innego niż tego, o czym wiemy od zarania czasów. Nasza historia powstała na tym niby, że Adam i Ewa w raju ugryźli jabłko, zakazane jabłko, które było symbolem grzechu i niczego innego, no po prostu symbolem grzechu. I teraz mamy to jako logo najbardziej znanej firmy na świecie, firmy Apple. No i gdyby to było zwykłe jabłko jeszcze, okrągłe, a tutaj no ewidentnie widać, że jest nagryzione, sami sobie to możecie sprawdzić, nie muszę wam tego pokazywać. To było coś, co zwróciło moją uwagę i to absolutnie samemu. Po prostu sobie siedziałem i sobie pomyślałem, bo ja lubię iPhony i w ogóle lubiłem Apple'a i sobie spojrzałem na to, no i zacząłem dociekać, no bo według mnie, no czym może być symbolem? No i zacząłem dochodzić. Słuchajcie, to do czego doszedłem jest bardzo zastanawiające, więc zacząłem sobie grzebać. Teraz muszę przerwać ten piękny seans, który tutaj oglądamy. Spójrzcie na to. To jest znak, wiadomo, masonerii. Masoneria to nie jest nic ukrytego czy coś, po prostu mają swoje budynki, to jest ich oficjalny znak, prawda? To jest cyrkiel, a to jest linijka. Tutaj jest znak do obecnego App Store'u. <clears throat> To jest cyrkiel, niepodważalnie chodzi o kąt, tutaj jest, no i za tym jest linijka. To jest stuprocentowe potwierdzenie tego, że to jest jakby nawiązujące do tego znaku. Później to już było dosyć szokujące, słuchajcie, pierwszy komputer, który Apple sprzedał, pierwszy, prawda, kosztował 600, nie wiem, czy to widać teraz na ekranie, teraz widać na pewno, 666 dolarów. Oferta ugryź w jabłuszko za 666 dolarów. Później mamy znaczek zakazanego jabłka nadgryzionego, znaczek masoński w App Store. Nie robię tutaj żadnej paranoi ani nic takiego. Pokazuję wam rzeczy, które są ewidentne i po prostu trzeba by było być strusiem i schować głowę w piasek, jeżeli się te rzeczy widzi, a Się, no, nie wierzy w coś. Ja nie wiem sam, w co wierzyć. Wiem, że grają ze mną w grę jakąś, w którą oni sobie grają, na którą ja się nie zgodziłem i dzięki temu, no ja im podziękuję, po prostu sprzedaję tego iPhone'a w pierony i ten. I sobie będę żył dalej. Nie interesują mnie zabawy, o których nie mam pojęcia nic i przypuszczam, że większość z Was też nie życzy sobie tego, więc myślę, że da Wam to do myślenia. Zastanowicie się i podziękujecie tej firmie i zaczniecie żyć sobie spokojnie. Znaczy wiecie, to jest tylko jeden drobniutki, bardzo drobniutki szczegół, ale bardzo widoczny. No, to by było chyba na tyle. Dzięki.